Reklamy na Facebooku to nie jest tak jakby jakiś osobny twór, który sobie gdzieś tam jest i ty masz sklep, ty masz produkt i wtedy może być beznadziejny sklep, beznadziejny produkt, w ogóle nic tam nie działa, a ty puścisz reklamę i nagle wszystko będzie pięknie. No nie. Przy takich zwrotach my jesteśmy w stanie uzyskiwać zyskowność sklepu, czyli net profit na poziomie 15, 20, nawet 25% w zależności właśnie jakie są koszta tego produktu i jaka jest nasza średnia wartość zamówienia. Cześć, witaj, ja się nazywam Dawid Jakubowski, a to jest kanał ecommway, czyli My Way of E-commerce. W dzisiejszym materiale chciałbym porozmawiać na temat reklam na Facebooku. Na tej platformie wydałem przez ostatnie lata ponad 3 miliony złotych, także chciałbym się podzielić z Tobą moimi wnioskami. Zachęcam, żeby oglądać ten materiał do końca, ponieważ na końcu będzie bardzo duża niespodzianka. Już nie przedłużając, zerknijmy na laptopa i zaczynamy. Ok, tak jak wspominałem przed chwileczką, przez ostatnie lata na Facebooku wydałem ponad 3 miliony złotych na marketing. Tak jak widzisz, mam tutaj pierwszy screen z konta reklamowego. Jest to 11 grudnia 2018 roku do 25 maja 2021 roku. No i na drugim koncie reklamowym mamy tutaj od 16 września 2021 roku do 18 listopada 2022 roku. Mamy tutaj ostatnie 4 lata i tak jak widzisz, jest to 342 tysiące dolarów na pierwszym koncie reklamowym i 380 tysięcy dolarów na drugim koncie. Także łącznie mamy 723 tysiące dolarów wydane na marketing na Facebooku. Kurs w tym okresie z dolara na złotówki to było między 3,7 a 5 zł, także tutaj uśredniając tutaj ten kurs, ponieważ no oczywiście te 5 zł było niedawno, wcześniej było to głównie 4 zł, 4,20, 4,50, także uśredniając tutaj ten kurs 4,2 jest to ponad 3 miliony złotych. Pokazuję Ci te kwoty dlatego, że troszeczkę już tym Facebookiem spędziłem czasu, mam już całkiem sporo wniosków na ten temat, także za chwileczkę będę chciał się z tymi wnioskami z Tobą podzielić. Natomiast jeszcze zanim przejdziemy do wniosków, chciałbym Ci też pokazać sprzedaż, ponieważ oczywiście tutaj koszty na marketing muszą się zwracać, tak? Jeśli wydajemy pieniądze na reklamy, a te reklamy nie zwracają nam tych środków, no to po prostu to się nie będzie opłacało. Także zerknijmy teraz jeszcze na sprzedaż na sklepie. Było to ponad 7 milionów złotych przez ostatnie 4 lata, także tak jak widzisz, mam tutaj screen z pierwszego sklepu, mamy to 1 140 000 dolarów, na drugim sklepie mamy 652 tysiące dolarów, także tak jak widzisz, wyniki te są całkiem ciekawe, zwroty z inwestycji są też również bardzo przyjemne. Także zerknijmy sobie tutaj jeszcze na podsumowanie tej sprzedaży. Mamy pierwszy sklep 1 140 000, drugi sklep 652 tysiące, razem 1 793 000 dolarów przez ostatnie 4 lata. Dalej mamy kurs, tak jak wspomniałem wcześniej, między 3,7 a 5, licząc średni kurs 4,2, to mamy sprzedaż na poziomie 7 532 000 złotych, co daje nam zwrot z inwestycji na poziomie 2,47. Także tak jak widzisz, takie są liczby przedstawiające moje jakieś tam poczynania w marketingu przez ostatnie lata. Już chciałbym też odpowiedzieć na pytania na pewno, które się pojawią na temat tego, że na obydwu kontach reklamowych są podobne kwoty wydane, natomiast łączna sprzedaż jest troszeczkę inna. Jest to spowodowane tym, że na pierwszym sklepie koszt produktu był znacznie droższy w sprzedaży, co wnioskowało też z większym zwrotem z inwestycji.
Tam ROAS to było 2,5, 3, natomiast koszty tego produktu były znacznie droższe, także tutaj też trzeba było się z tym liczyć. Na drugim sklepie produkt jest tańszy, także mamy tutaj całkowicie inne koszta tego produktu, nasz break-even point jest znacznie niżej, natomiast tutaj właśnie jeśli chodzi o zyskowność z tych dwóch sklepów, jest ona na bardzo podobnym poziomie, natomiast tutaj właśnie wchodzą w grę koszty tego produktu, jaka jest średnia wartość zamówienia, jaki jest ROAS i tak dalej. Także uśredniając tutaj to wszystko przez ostatnie lata, zwrot z inwestycji to było 2,5, także za każdy dolar, który był wydany na reklamę, miałem sprzedaży 2,5 dolara. Także w e-commerce oraz w dropshippingu to są takie przedziały, w których się gdzieś tam mniej więcej poruszamy. Przy takich zwrotach my jesteśmy w stanie uzyskiwać zyskowność sklepu, czyli net profit na poziomie 15, 20, nawet 25%, w zależności właśnie jakie są koszta tego produktu i jaka jest nasza średnia wartość zamówienia. Też dla osób, które zastanawiają się, dlaczego tego drugiego sklepu nie skaluję, dlaczego tam nie generuję znacznie większych przychodów, jest to spowodowane głównie tym, że ten sklep po prostu jest w całości pokazany w case study w moim kursie ecommway Academy, także tutaj z mojej perspektywy no nie ma sensu gdzieś tam ładować nie wiadomo ile pieniędzy w ten sklep, gdzieś tam rozwijać czy tworzyć jakieś marki, ponieważ po prostu setki osób ma dostęp do tego sklepu, widzą wszystko na bieżąco. Niektórzy też no niestety próbują gdzieś tam kopiować ten sklep, także no tutaj z mojej perspektywy no nie ma sensu gdzieś tam skupiać się w 100% na tym sklepie. Mam kolejny sklep, który rozwijam na tą chwilę, który niedługo będzie startował. Drugi mój sklep, który jest w case study, robi mniej więcej parę tysięcy dolarów dziennie sprzedaży, natomiast tutaj no gdzieś tam nie skaluję tego sklepu, nie staram się go rozwijać tam do jakichś nie wiadomo jakich liczb. Zerknijmy na moje wnioski na temat właśnie Facebooka i reklam na Facebooku. Tak jak widziałeś, te wydatki są całkiem spore, dlatego pierwsza rzecz, o której chciałem wspomnieć, to jest cash flow, tak? Czyli skąd wziąć finansowanie na tego typu reklamy. No bo tak naprawdę, no umówmy się, ja zaczynając sklep swój pierwszy w e-commerce, nie miałem tych pieniędzy, tych 3 milionów czy tam tych 300 tysięcy dolarów na koncie gotowych do zainwestowania w reklamę, tak? To wszystko polega właśnie na tym cash flow, czyli w momencie, kiedy zaczynamy, my mamy o wiele, wiele mniejszy budżet. Ja przykładowo zaczynając w 2018 roku miałem tylko 4000 zł, jak zaczynałem właśnie moją przygodę z e-commerce. Tutaj działa to w ten sposób, to jest taki efekt kuli śniegowej, czyli my nie musimy mieć tej całej kwoty, którą chcemy wydać na marketing z góry. Potrzebujemy mieć jakąś tam mniejszą kwotę, powiedzmy 5000 zł czy 10 tysięcy i wtedy my inwestując tą kwotę w marketing, ten marketing zaczyna się zwracać, tak? Jeśli wszystko zrobimy dobrze, jeśli nasz sklep jest ładny, dobrze zaprojektowany, mamy fajny produkt i reklamujemy się właśnie na Facebooku czy na Instagramie, mamy jakiś zwrot z tej inwestycji. Jesteśmy zyskowni, więc potem ten zysk reinwestujemy dalej w reklamę, czyli jak włożyłeś 1000 dolarów, masz z tego 200 dolarów zysku, no to potem po paru dniach wkładasz już 1200 dolarów i to tak w kółko idzie, aż dochodzisz do momentu, kiedy po prostu wydajesz o wiele, wiele więcej pieniędzy na reklamę i one się wtedy zwracają. Ten cash flow jest bardzo ważny, musimy to brać zawsze pod uwagę w momencie, kiedy skalujemy, tak żeby po prostu się gdzieś tam nie zakorkować po drodze, ponieważ jeśli będziemy chcieli zbyt agresywnie skalować nasze reklamy, czy właśnie wkładać pieniądze w ten marketing, to musimy po prostu pamiętać, że ten cash flow jest bardzo ważny, więc jeśli chcemy dużo wydawać pieniędzy, to Albo musimy mieć większy kapitał na start, albo po prostu, tak jak wspomniałem wcześniej, robić taki efekt kuli śniegowej, czyli zaczynamy z mniejszym budżetem i po kolei sobie gdzieś tam ten budżet zwiększamy, po prostu reinwestując nasze zyski. Kolejna rzecz, o której chciałem wspomnieć, to są właśnie kreacje, czyli najważniejsze są kreacje wideo w reklamie i naprawdę tutaj już na tym kanale wiele razy na ten temat wspominałem, natomiast to jest tak niesamowicie ważne, że tak naprawdę dobra kreacja może nam zmienić całkowicie zyskowność reklamy, całkowicie nam zmienić kampanie reklamowe i po prostu sklep, który będzie sobą działał, nagle zacznie przynosić bardzo dobre dochody. Także tutaj chciałem bardzo, bardzo mocno Was uczulić na te właśnie kreacje. Muszą być to kreacje wideo, najlepiej w pionie, w formacie 4:5 i testujemy. Testujemy bardzo dużo różnych kreacji, testujemy początek tej kreacji, pierwsze 3 sekundy, również opisy, tak? Tutaj chciałbym też podkreślić, że jeśli my będziemy zaczynali sklep na przykład dropshippingowy i my gdzieś znajdziemy jakąś reklamę na Fiverr czy na stronce z freelancerami i zapłacimy komuś $30 za tą reklamę, to naprawdę to nie będzie działać. To nie ma sensu, żeby takie rzeczy robić, bo po prostu te osoby robią hurtowo tę reklamę i wtedy tak naprawdę w żaden sposób się nie wyróżniamy. A właśnie w e-commerce, w dropshippingu bardzo, ale to bardzo ważne jest to, żeby się wyróżnić, żeby zrobić coś inaczej niż konkurencja. Dobrym sposobem, który ja często korzystam, to jest właśnie patrzę, które sklepy jak działają, jakie mają reklamy, pod jakim kątem gdzieś tam te reklamy ustawiają, czyli tak zwany marketing angle, i wtedy ja robię swoje reklamy zwykłym telefonem, nie jakimś profesjonalnym sprzętem, czy jakimś tam nie wiadomo jakie studia, tylko po prostu biorę mój telefon, proszę znajomych, dziewczynę, mamę, czy kogokolwiek, kto może by mi po prostu pomóc przy tych reklamach, żeby gdzieś tam coś ponakręcać i w ten sposób robię moje reklamy. One są inne niż to wszystko, co jest na rynku, na internecie. Gdzieś tam się zainspiruję może jakimiś innymi markami, ale dodam coś innego od siebie, albo coś ulepszę. Po prostu eksperymentuję z tymi kreacjami jak najwięcej się da. Dzięki temu można osiągnąć takie wyniki i wyprzedzić tą konkurencję, która używa właśnie takich gotowców, czy z AliExpress, czy z Fiverr, które po prostu się nie obronią, tak? No Facebook potrzebuje dobrego materiału, żeby nam te reklamy pokazywać do klientów i wtedy to ma naprawdę będzie miało sens. Kolejna sprawa to jest produkt oraz oferta. I teraz być może zastanawiasz się, Dawid, no ale czemu w ogóle mówisz o ofercie i o produkcie, skoro miały być wnioski na temat reklam na Facebooku? No właśnie to jest klucz tego materiału, który chciałbym Ci dzisiaj przekazać, czyli to, że reklamy na Facebooku to nie jest tak jakby jakiś osobny twór, który sobie gdzieś tam jest i ty masz sklep, ty masz produkt i wtedy może być beznadziejny sklep, beznadziejny produkt, w ogóle nic tam nie działa, a ty puścisz reklamę i nagle wszystko będzie pięknie. No nie, te wszystkie rzeczy są bardzo mocno ze sobą połączone, czyli właśnie kreacja wideo, marketing, podejście właśnie do tego klienta, w jaki sposób mu przedstawiasz ten produkt, czy on jest faktycznie ciekawy, czy on rozwiązuje jakiś problem, czy jest efekt wow, czy ktoś, kto zobaczy tę reklamę, będzie zainteresowany w ogóle tym produktem, czy oferta jest wystarczająco dobra, żeby ten klient chciał z niej skorzystać. To są wszystko aspekty, które się po prostu łączą i jeśli na przykład mamy dobry produkt, mamy ładną stronę, ale będziemy mieli beznadziejną kreację wideo, to to po prostu nie zadziała. No nie ma szans. Musimy mieć tą właśnie złotą trójcę, czyli stronę, produkt i marketing. Mam tu na myśli kreację na dobrym poziomie i wtedy dopiero zaczynamy robić wyniki i zyski na sklepie internetowym. Ja dużo czasu poświęcam na temat tego, jakie produkty sprzedawać, bardzo dużo produktów odrzucam, natomiast cały proces tego, jak ja moje produkty szukam i jakie są moje strategie właśnie wyszukiwania tych produktów i jakie produkty od razu odrzucam, jest pokazane właśnie w moim kursie ecommway Academy. Także no tutaj jest to naprawdę bardzo ważne. Dużo ekspertów, dużo osób robi coś takiego, że zaczyna testować, nie wiem, 5-10 produktów naraz, w ogóle gdzieś tam robią beznadziejne oferty, szybkie filmiki biorą z YouTube'a czy gdzieś tam z internetu i wtedy faktycznie mają problem, tak? Nie sprzedają, ponieważ no, robią wszystko na łapu capu. No nie ma to prawa, no gdzieś tam są takie jakieś teorie, że jeśli ma się sprzedawać, to się będzie sprzedawało ze sobą kreacją i ze sobą stroną. No nie, to nie są czasy 2015, mamy 2022, a już niedługo 2023 rok, także naprawdę e-commerce się rozwija i jeśli chcemy być konkurencyjni, to my musimy przedstawić ciekawy produkt z dobrą ofertą, mieć fajne kreacje, najlepiej nakręcone samemu. Kolejna sprawa, którą chciałbym uczulić i właśnie to uzupełnia tutaj pięknie ten temat, czyli marketing, produkt, oferta oraz branding sklepu, tak? Czyli ten sklep internetowy, na który będziemy wysyłali ruch. Facebook ma tak zwanego piksela. Tego piksela instalujemy na naszym sklepie internetowym i w ten sposób ściąga dane na temat tego, co ci klienci robią na tym sklepie. I teraz wyobraź sobie taką sytuację. Ty w momencie, kiedy pokazujesz jakąś reklamę na Facebooku, ty zabierasz tego klienta Facebookowi, czyli Facebook jako platforma ma za zadanie, jako swój główny cel przyciągnąć tych użytkowników, żeby oni spędzali jak najwięcej czasu na tej platformie. Więc zależy tej platformie na to, żeby ci użytkownicy byli zadowoleni z ogólnie tego experience'u na tej platformie. Więc w momencie, kiedy ty pokazujesz tą reklamę, przeszkadzasz tej osobie w przeglądaniu treści właśnie na Instagramie czy na Facebooku i chcesz, żeby ta osoba weszła na tą stronę, to uwierz mi, jeśli twoja strona będzie brzydka, jeśli nie będzie tam ładnego brandingu, nie będzie loga, nie będzie jakaś nazwa kukuryku.com, wtedy te osoby będą wychodziły z tej strony i co będzie bardzo szybkim i jasnym sygnałem dla Facebooka, dla algorytmów, właśnie dzięki temu pikselowi, że te osoby nie są zainteresowane tym produktem, że ta reklama jest niedobra, te osoby wychodzą szybko ze sklepu, nie kupują, więc będziesz miał o wiele droższe reklamy, te reklamy będą gorzej działały i wtedy ci klienci po prostu też nie będą chcieli kupować, ponieważ konwersję będziesz miał na bardzo słabym poziomie. Także tutaj też te rzeczy, tak jak wspomniałem wcześniej, bardzo mocno się łączą, tak? Czyli ten branding sklepu, produkt z ofertą oraz kreacje marketingowe. I tutaj chciałbym właśnie teraz wspomnieć jeszcze na temat ustawień na Facebooku, ponieważ mamy bardzo dużo różnych ustawień, tak? Możemy na przykład ustawić kampanię typu CBO, ABO, możemy ustawić Automatic Placement, czyli automatyczne rozmieszczenie reklam, albo ustawić sobie sami, gdzie chcemy tę reklamę umieszczać. Naprawdę jest dużo różnych opcji, czy na przykład atrybucja jednodniowo, siedmiodniowa, jest bardzo dużo różnych opcji. Oczywiście na temat tych wszystkich opcji również bardzo dużo mówię w moim kursie. Tutaj chciałbym zaznaczyć, że w momencie, kiedy te wszystkie trzy rzeczy będą spełnione, czyli dobry produkt, dobra kreacja i ładna strona, to tak naprawdę czy ty ustawisz automatic placements, czy ty ustawisz manualne rozmieszczanie reklam, to nie ma już tak dużego znaczenia. Ta reklama naprawdę będzie działać. Nie musisz po prostu gdzieś tam siedzieć godzinami i rozkminiać, czy to ustawienie włączyć, czy tamto ustawienie włączyć. Ja bardzo prosto ustawiam moje reklamy. Naprawdę biorę zazwyczaj bardzo standardowe ustawienia, ustawiam budżet na poziomie powiedzmy $20 czy $50 na dzień, ustawiam moje targetowanie, daję na przykład 7-dniową atrybucję automatic placements i tam za bardzo już więcej nic się nie dzieje. Naprawdę moje reklamy, moja strategia jest bardzo prosta, ale jest skuteczna, ponieważ właśnie skupiam się na tych trzech rzeczach, o których Ci mówiłem wcześniej. Także naprawdę tutaj tych ustawień jakoś bardzo bym się nad nimi nie skupiał. Oczywiście możemy sobie potestować, czy lepiej działa takie rozmieszczenie, czy takie. Ja też często testuję na przykład na manualnych placementach, tylko na feed, na Instagramie czy na Facebooku. Natomiast no tutaj to są naprawdę szczegóły, to są rzeczy, które zmienią nasz performance reklamy o 2%, 3%, może 10%. Natomiast nie jest to jakiś game changer, który po prostu zmieni to, że nasz sklep, który nie sprzedaje, nagle zacznie super dobrze działać. Także chciałbym, żebyś miał to na uwadze. Ok, tak jak obiecałem na początku tego materiału, mam dla Ciebie bardzo dużą niespodziankę, a mianowicie mój kurs ecommway Academy, w którym pokazuję, jak krok po kroku stworzyć swój własny zyskowny sklep, jest teraz z okazji Black Friday na ogromnej promocji. Używając kodu rabatowego BLACK możesz oszczędzić aż 500 zł, także cena z 1799 zł spada na 1299, także naprawdę jest to ogromna, ogromna okazja. Jeśli jesteś zainteresowany, jeśli chcesz zacząć działać właśnie w modelu dropshippingowym, w e-commerce, jeśli to są tematy, które Cię interesują, to serdecznie zapraszam. Oferta jest limitowana czasowo, koniec promocji jest 28 listopada, czyli w Cyber Monday o godzinie 23:59, także nie zostało dużo czasu. Serdecznie Cię zapraszam, żeby dołączyć do kursu ecommway Academy, użyj kodu rabatowego BLACK i będziesz miał naprawdę bardzo dobrą ofertę cenową. Niestety już nigdy nie będzie tak niska cena, prawdopodobnie po nowym roku cena będzie znowu wzrastała, także to jest naprawdę bardzo dobry moment, żeby dołączyć. Ok, to było na tyle w tym materiale. Bardzo Ci dziękuję za obejrzenie do końca. Jeśli Ci się podobało, zostaw łapkę w górę, zostaw komentarz pod tym filmem i widzimy się w kolejnym materiale. Dzięki piękne. Cześć!